Tak bardzo się boję, że przy porodzie coś pójdzie nie tak, a w Madingring nie da się zrobić operacji. Samira jest w ciąży z drugim dzieckiem. Do szpitala, gdzie zawozi się kobiety do cesarki, jest ponad trzysta kilometrów. Śmierć przy porodzie to tutaj realne zagrożenie. W Madingring jest mini przychodnia, ale bardzo mała i bez sprzętu czy lekarzy. Tak wygląda porodówka dla kobiet z sześćdziesięciu czterech wsi.
Je suis ici pour vous présenter la situation triste que nous avons eue la semaine dernière, juste le le vingt-cinq février passé.
Siostra wspomina sytuację, która zdarzyła się dwudziestego piątego lutego. W drodze do szpitala zmarli oboje, i mama, i dziecko. Nic nie mogliśmy zrobić.
Une femme qui devait venir accoucher.
Gdybyśmy mieli porodówkę, moglibyśmy tę kobietę ocalić.
Alors, lorsqu'elle est arrivée, on ne pouvait pas rien faire parce que
I inne także, bo to nie wydarzyło się po raz pierwszy.
Bon, ce qui nous manque pour la maternité ici, d'abord même la salle est trop rétrécie.
Nasza sala jest za ciasna. Potrzebujemy większych pomieszczeń i narzędzi, pomocnych przy porodzie i łóżek.
S'il y a moyen d'élargir, nous aurons besoin de ça.
Tu nie ma wystarczającej opieki dla kobiet w ciąży, gdy są komplikacje. Gdyby tylko udało się polepszyć salę porodową, tak bardzo bym chciała, żeby wszystko było w porządku. Chciałabym przed porodem być dobrze przebadana. Aby ratować życie i zdrowie kobiet oraz ich dzieci, pomóż nam zbudować i wyposażyć w sprzęt porodówkę w Kamerunie. Wejdź na w w w kropka pomoc afryce kropka p l.